Pytają się o In Silence.
No, to powiem, zagrajmy w to w poniedziałek, bo ja mówię o 21 ten zmykam.
Jacha, jacha. Ale wiecie dziewczyny, jak macie jeszcze coś do zagrania dzisiaj, co można zagrać na kilka osób, to ja bardzo chętnie.
Ja chyba idę grać w Lola albo w Don't Starve'a.
Znaczy ja mogę in silence.
Halo, halo. W Lola idzie grać.
Jeśli chodzi o mnie, to ja mogę in silence.
Ale we dwójkę to nie bardzo.
To klucze? Coś się ogarniemy. Nikt nie wziął kluczy jak zwykle.
Dobra, dobra.
Ajajaj.
Weźcie kluczyk.
I zaczynamy.
Dziękuję.
Najważniejsza rzecz, polowania na duchy. To nie jest byle co. Co jest potrzebne? Jakie mamy zadania? Może zacznijmy od tego. Motion na pewno. Zdjęcie i termometr. Dobra. Wiecie co zrobimy? Ukryjemy te motiony. <laughs> Pójdziemy i je ładnie gdzieś ułożymy, co nie? Tak, żeby nikt ich nigdy nie znalazł. <laughs>
Ghost, where
Czy będzie Phasmophobia VR?
Give me a sign, ghost.
are you?
No, był taki chory, chory plan, żeby zagrać z ekipą na VR-ku.
Sign. Show yourself. O, chodź.
Ten, nagrałeś Junior na VR-ze?
Hello?
Ten, Phasmophobię?
Nie, nie.
Nie?
Nie grałem, bo jeszcze VR-a nie kupiłem, ale mam zamiar kupić.
Go.
Oj, tu będzie dobre miejsce na sensor.
Give me a sign, ghost.
O.
Can you give me a sign?
<laughs>
Ghost, I know you are here.
Jak tam piwnica?
Show yourself.
Ciemno?
O, mam tu 11 stopni przez chwilę było. Dobra.
Ciemno, ciemno.
Ghost, where are you?
Give me a sign, ghost. Can you give me a sign?
Give me a sign. O, była dyszka.
Gdzie była dyszka? Tu gdzieś?
Tu, o, tu jest dyszka.
Temperaturą nic na dole.
To są idealne miejsca na takie rzeczy. Dobra, szukajcie ducha, ja już idę rozstawić te reflektory światła. Najważniejsze zresztą. Macie już jakiś ten sygnał, gdzie może być ten duch?
No mamy
Wiesz co? O, czekaj. Nie, tutaj. W przedpokoju jest chyba. Ta, w przedpokoju jest.
Dobra. Idę rozstawić już reflektory światła. One nam pomogą wskazać, zlokalizować ducha. To jest, ten lokalizuje ducha co do centymetra jego egzystencji.
9.
Dobra, gdzie w przedpokoju dokładnie? Tutaj jest kanapa taka wygodna?
Nie,
On jest w przedpokoju, nie, jest w przedpokoju.
on jest w przedpokoju na górze.
Na górze.
Na górze jednak.
Ghost, where are you? Show yourself. Say something.
Dobrze.
O, gada przez Spirit Boxa.
Przez duch boxa, proszę się wyrażać.
Gada przez Spirit Boxa. Gada, gada.
A kysz, szatanie.
Wzięłam książkę jak coś.
To jest duch box, pamiętajcie. Duch box, tak się poprawnie czyta, na polskie czyta.
<laughs>
No oczywiście.
Najśmieszniejsze, nie, no nie wierzę, że zaliczyło motion sensor. A ja w ogóle, wiecie, jakie jest śmieszna sprawa? Wziąłem te motion sensory, wsadziłem je do szafy i zaliczyło. No nie wierzę po prostu. <laughs> No nie wierzę po prostu, że motion sensory w szafie zaliczyło. No a tak się starałem. Co to tak pikało? Nie wiadomo, o co chodzi. Halo?
Kopyta ci walą.
Co ciągle coś pika, kurczę, w tym samochodzie, ja nie wiem, o co chodzi. Taki pik, pik. I chyba jakieś SMS-y cały czas przychodzą do ciebie, Junior.
Może.
Nie.
A może to motion sensor jest w sumie, nie wiadomo.
Tak, bo
Ej, ale to jest dobrze,
Nie wiem.
Ghost, where are you?
te podajniki, dobre.
Show yourself.
W którym miejscu on jest dokładnie? W którym miejscu on jest dokładnie? Tutaj? Na korytarzu?
W przedpokoju, w całym przedpokoju.
tutaj.
Dobra, rozstawiłem wszędzie te świecidełka.
Czy mówił coś na gadałce, czy nie? Mówił coś na gadałce?
Na gadałce mówił, duchbox jest potwierdzony już.
Ghost, give us a sign. Say something. You wanna kill us?
Nie wiadomo, może chce nas zabić w sumie.
A, to działa jako motion sensor? Nie. Nie, nie działa jako motion sensor.
Ale motion sensory mają już zaliczone mamy. Bo wrzuciłem jeden do szafy i okazało się, że tam mieszka duch.
Wiem.
No masakra.
To może on w szafie siedzi, kurwa.
<laughs> No, ej, łapiesz, że wrzuciłem motion sensor do szafy i zamknąłem szafę i zaliczyło motion sensor. Ja się pytam, jakim cudem <laughs> zaliczyło motion sensor, jak był zamknięty w szafie.
Ja pierdzielę.
<laughs> Nie rozumiem tego. Chyba że motion, a może te świecidełka też działają jak motion sensor, chociaż nie, chyba nie. Temperaturę minusową trzeba mu załatwić. Dobra, weźmy te.
Już?
Już temperaturę?
On gada sobie.
Nice. Jeszcze i zdjęcie trzeba mu fajne zrobić. Jak zrobicie mu zdjęcie, to będzie mega usatysfakcjonowany już ten duch i już będziecie mogli dać sobie spokój, mówię.
Dobra, ja mam aparat. Ja idę mam aparat. Znaczy Nefcia, przepraszam.
Ja jeszcze sprawdzę fingerprints.
Ej, ale przydałoby się więcej rzeczy i więcej rodzajów duchów, co nie?
Ghost, where are you? Give us a sign.
Taki duży update jakby zrobili.
Są fingerprintsy, rób zdjęcie.
No dobra.
Kurde, byku.
Tutaj są fingerprints, róbcie zdjęcie.
Ej, ale to czemu ja się nie ustawiłem na tle? Byś zrobił ze mną zdjęcie. Wiesz, to od razu lepsze zdjęcie, kiedy ja jestem w kadrze, niż kiedy mnie nie ma.
Idę, gaszę światło, idę zobaczyć na kamerze, czy będą jakieś te orby.
Ghost, show yourself. Where are you?
Dawaj, zostawiamy samicę i idziemy.
Give us a sign.
Dobra.
No to dobra,
Newinka, kto tam został? Newinka? Poradzą sobie.
No.
To jest nafcia i nefcia.
Dobra, Nafcia i Nefcia. Nafcia i Newinka.
No tak, no.
Poradzą sobie, zdolne dziewczyny są.
Nafcia i nefcia.
Zdolne dziewczyny są, to sobie tam poradzą, zlokalizują tego ducha.
Ale weźcie zgaście światło w przedpokoju, bo wali po oczach jak ja pierdolę.
No strasznie tak zapaliście to światło, że masakra, no. Weźcie to światło, zgaście, no.
Już, zgaszone, już, nie narzekać.
Nie, no nadal zgaście to światło, no nie wierzę, no. Ja idę z drugim aparatem może w takim razie.
No idź.
Drugim.
Idę z drugim aparatem. Rozstawimy go porządnie. Mówię wam, to jest duch szafny, on żyje w szafie. Motion sensor wszystko na to wskazuje. Mówią na niego duch szafny, tak zwany.
Jak się nazywa?
Nazywa się Jack Miow.
Hello, Jack! Jack! Show yourself. Where are you? You wanna kill us?
Show yourself, Jack!
Give us a sign. Ghost.
O, powiedział coś do ciebie, chyba cię wyzywa.
Ghost, give us a sign.
Show yourself. Show yourself.
Hello!
Ej, ale cały czas te świecące drinksy się świecą, więc jest tutaj. No.
Kill, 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 kill.
Kill.
Ale to też na nas może działać.
I'm scared. Show yourself. Kill nafcia.
Where are you? Give us a sign.
<laughs> Nie no, żartuję, no. Przecież na pewno by ciebie nie zabił.
A, może ciebie, może ciebie. Tam, no.
No, show yourself. No idzie ten motherfucker. No chyba nie chce jednak się pokazać. No. Nie no, widać, że tchórz. Mówię ci, on w szafie mieszka, na bank. Ej, przeszedł, patrz, tu się zaświeciło.
Weźcie tam go. Triggerujcie go imieniem i nazwiskiem.
Ej, tu się, patrz, przechodzi tędy, bo się świeci. No w końcu naprawdę to się przydaje. Widać, którędy on przechodzi. Ej, ale to powiem ci, że przydaje się, bo widać, którędy on przechodzi w ogóle, Junior, te nadajniki światła. Tutaj na te wąskie korytarze, wiesz?
Ghost, give us a sign.
Tak?
Where are you?
No, bo widać, kiedy on przechodzi, bo to się świeci tylko, kiedy ktoś przechodzi jakby, wiesz, na wprost.
Show yourself. You wanna... Are you angry?
A to są takie korytarze, że tylko duch może momentami przechodzić, co nie?
Are you angry? Kill, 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 kill.
Show yourself!
Wołacie go tam po imieniu?
Jak on miał na imię? Jeszcze raz, przypomnij mi.
Jack Miow.
Jack... A, dobra, <laughs> chyba załapałem Junior. <laughs> No nie. Dobra, dziewczyny, nic wam na pewno nie zrobi. To pewnie jest przyjacielski duch jest. Jakim cudem to nie zaliczyło? Ja nie wiem po prostu. Kurwa, no nie wierzę. Nabrałem się? No właśnie teraz się nie nabrałem, to bardzo szybko się zorientowałem właśnie. Jaki jest ten. Bo już raz mnie na to nabrał tam, w sensie nabrał na to akurat diabeł Mandzia, więc tym razem się dosyć szybko zorientowałem.
No ale znowu takie przecież był na wprost. Ej, no łapiesz Junior znowu idzie na wprost i nie zdjęcie nie wyszło.
Nie?
Wiem, no ale on miga, stary, on miga, także spoko, nie?
No. No masakra, no.
Ale wiecie co, ja zrobiłam mu zdjęcie, bo prawie mnie zabił i nie zaliczyło zdjęcia ducha, także... Nie wiem.
Nie no, żałosne troszeczkę.
No bo...
Ghost, give us a sign.
Ja tu się myślę sobie, że zajebista przygoda będzie, a tu zdjęcia nie da zrobić.
Chodź tu, Bladi, chodź, chodź.
No, ja tam wiem już swój prank, od razu się zorientowałem.
No ale po co żeś gadał? Po co żeś gadał?
Przecież one... Ale co, one się zorientowały? Nie zorientowały się chyba.
Myślisz?
Myślę, że nie, Richard Brown.
Dobra.
Myślę, że nie.
Słychać was.
Co?
O, siemanko, co tam?
Nic, co?
I co, były te orbsy, czy nie było orbsów?
Nie, nie widziałem orbów.
Czy co jeszcze? Może jaka jest druga ewentualność jeszcze?
Mamy możliwość tak, już ci mówię. Spirit, Wraith, Poltergeist to jest, już ci mówię, sekundę, bo nie pamiętam wszystkiego, czas, niestety. Jeżeli chodzi o Poltergeista, to mamy orby, jeżeli chodzi o Wraitha, mamy Freezing, jeżeli chodzi o Spirita, mamy Ghost Writing.
A Ghostwriting tam kwiczy i leży, co nie? Czyli orby albo ten.
Weź zobacz, Nefcia, weź zobacz tego w szafie, czy Ghostwriting jest zapisane, bo zostawiłem w szafie jednego.
Nie, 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 zamknięte. Nic nie jest zapisane, nie, nie, nie. Oba czyste.
Dobra.
Najgorzej, że te zdjęcie trzeba zrobić.
To level 5 czy nie?
Ghost, where are you?
Dobra, gdzie ten motherfucker jest?
Ghost, where are you? Show yourself!
Show yourself!
Stupid ghost! You are...
No i nie pokaże się. Jest tutaj.
Okej, no i co ty tylko gadasz ze mną? Taki cwany jesteś, pokaż się, dawaj, chodź, zrobimy sobie zdjęcie.
No, powiedział, że jest tutaj.
No właśnie, tylko gada, ja nie wiem.
No, powiedział, że jest tutaj, ale się nie chce pokazać. Żałosne. Nie z tej strony idzie. Nie z tej strony szedł, kurde, on szedł z tamtego korytarza.
Zrobiła takie piękne zdjęcie i nie zaliczyło, no co za ska.
Ale wypadła z tej szafy.
Ale przynajmniej mam zdjęcie, jak ładnie z szafy wypadła. No. Jest zdjęcie klasyczne, że tak powiem. Zdjęcie klasyczne. Co tu dużo gadać. Piękne zdjęcie leżącej newinki wypadającej z szafy. Oj, byczku. No chodź tu, duchu! Motherfuckerze, czekam tu na ciebie! Z aparatem fotograficznym!
Zaliczyło zdjęcie.
No, bo jak Bladeusz zrobi, to nie ma wuja wafla. Myk, myk.
Sprawdźcie, czy zapisał książkę.
No.
Już sprawdzam.
Kurwa, zrobiłem zdjęcie, to srób srój, zrobione. Ja to się znam.
Nie zapisał książki.
A czyli nadal mogą być orbsy teoretycznie. Ajajaj. A jakie właściwości, powiedzmy sobie, jakie właściwości ducha?
Ajajaj.
Bo mamy tak, bo freezing raczej nie, co nie? Freezing raczej odpada.
Nie, freezinga nie ma, nie?
Czyli orbsy to jest jaki? To jest wraith, tak?
Jeżeli będą orbsy, to będzie... Nie, chyba freezing jest do Wraitha.
Są orby. Są orby.
Są orby, no wiedziałem, żeby przestawić.
Tak, były orby? No i widzisz, też tak. O, są orby, no błagam cię, orby są na odległość, no.
Poltergeist. Bo przestawiłem kamerę. To teraz widać.
Ja przestawiłam.
Nawcia przestawiła, już nie kłóć się.
Ja przestawiłem kamerę, ona teraz stoi w głębi.
Ja kliknęłam po prostu i się pokazały w innym miejscu, wiesz?
No właśnie. Wszystko dzięki Nawci. No, więc niestety, Dzunior, za dużo nie zdziałałeś tutaj.
To jest ta kamera, która stała przy schodach tam na lewo. I ona teraz stoi na końcu korytarza. Ale dobra, whatever.
A, no.
Zaznaczone, lecimy?
No to na tej kamerce właśnie znaleźliśmy jak coś.
Poczekaj, poczekaj, ja sobie zaznaczę. To był poltergeist. No, tak myślałem.
Tak, poltergeist.
Tak właśnie myślałem, co nie? W polskim to jest tak naprawdę głośny i złośliwy duch, jakbyś kiedyś się zastanawiał.
Let's go!
Poświęciliśmy Newinkę, ale cóż, mamy to.
Jak jest na polski. Tak mi się wydaje. Mamy przynajmniej ładne zdjęcie, jak leży z szafy wypadła. <laughs> No easy, proste.